Witaj, drogi słuchaczu. Dziś wyruszymy w fascynującą podróż po mistycznych fundamentach, które ukształtowały uniwersum Wiedźmina. Przyjrzyjmy się zapomnianym bogom i duchom, którzy wywarli głęboki wpływ na ten świat bogaty w historię i legendy. Ale zanim zaczniemy, chciałbym zaprosić Cię do subskrypcji naszego kanału. Dzięki temu nie przegapisz żadnego z naszych kolejnych filmów pełnych przygód i wiedzy. Przygotuj się teraz na wejście do świata, w którym to, co nadprzyrodzone i przyziemne, przeplata się w nieoczekiwany sposób. Koniunkcja sfer. Spotkanie światów. Wyobraźcie sobie czas na długo przed powstaniem królestw ludzi, nawet przed przybyciem na świat elfów i krasnoludów. Był to wiek stabilności, w którym każde stworzenie istniało w swojej własnej domenie, w swojej własnej rzeczywistości. Potwory zamieszkiwały swoje własne mroczne wymiary. Ludzie żyli na odrębnej płaszczyźnie, a siły magiczne przepływały swobodnie przez oddzielne światy. Bilans nie był jednak przeznaczony na trwałe. A potem przyszedł chaos. Kataklizm, znany jako koniunkcja sfer, wstrząsnął podstawami rzeczywistości. Nie było to zwykłe trzęsienie ziemi ani burza, która z czasem osłabnie. Było to coś znacznie większego. Coś, co podważyło samą strukturę wszechświata. Wyobraź sobie niebo rozrywające się na promienie gwałtownego światła, a ziemia trzęsie się, jakby sam świat próbował podzielić się na dwie części. To było tak, jakby niezliczone portale zostały otwarte w tym samym czasie, łącząc wymiary, które nigdy nie powinny się spotkać. Istoty wszelkiego rodzaju zostały przerzucone z jednego świata do drugiego, bez ostrzeżenia i bez wyjaśnienia. Potwory z cieni, drapieżniki z koszmarów, stworzenia, które wcześniej istniały jedynie w strasznych mitach, nagle przeszły przez świat śmiertelników. Demony przemierzały lasy, widma pojawiały się w opuszczonych miastach, a istoty należące do królestw czystego terroru dzieliły teraz tę samą przestrzeń, co te, które nigdy nie zaznały ciemności. Ale potwory nie były jedynymi, które przekroczyły te granice. Przybyli także ludzie. Przed koniunkcją świat należał do elfów i krasnoludów. Żyli we względnej harmonii, budując starożytne cywilizacje, kształtując krainę magią i tradycją. Jednak wraz z upadkiem barier międzywymiarowych ludzie, rasa bezwzględnych zdobywców, zostali wrzuceni do serca nowego świata. Zagubiony, początkowo bezbronny, ale zdeterminowany. Z czasem uczynią ten świat swoim własnym domem. Pojawił się jednak inny, nieoczekiwany efekt. Coś jeszcze potężniejszego i tajemniczego niż stworzenia i rasy, które zostały wrzucone na ten nowy poziom istnienia. Do magii. Przed koniunkcją magia była naturalnym i stałym przepływem, mocą kontrolowaną przez starożytnych mieszkańców świata.
Ale kiedy kule się zderzyły, magia rozprzestrzeniła się w nieprzewidywalny sposób, przenikając wszystko i wszystkich. Tajemna moc, niegdyś rzadka i tajemnicza, teraz pulsowała w glebie, wodzie i samym powietrzu. Pojawiły się nowe formy magii, a ci, którzy umieli manipulować tą energią, zaczęli kontrolować losy świata. To koniunkcja sfer stworzyła warunki czarodzieje, czarownicy i królowie używali magii na swoją korzyść. To właśnie to wydarzenie rozpoczęło nową erę ludzkiej dominacji, wojen, legend i terroru ukrytego w cieniu. Echa koniunkcji są nadal odczuwalne. Niektórzy uważają, że to może się powtórzyć. Inni twierdzą, że w rzeczywistości istnieją pęknięcia, które można wykorzystać. Ale jedno jest pewne. Po tym dniu świat już nigdy nie był taki sam. A wszystko zaczęło się od jednej chwili chaosu. Momentu, w którym rozpadły się bariery pomiędzy światami, a los wszystkich został przypieczętowany. Starożytni bogowie i duchy ziemi, zanim ludzie zbudowali miasta z kamienia i żelaza, zanim elfy zapuściły głębokie korzenie w tym świecie, ziemia była święta. Rzeki szeptały starożytne pieśni, wiatry niosły tajemnice od niepamiętnych czasów, a góry trzymały ciężar wieczności. Świat nie był pusty, on żył, a ci, którzy go zamieszkiwali, wiedzieli, że nie są sami. Pierwsze istoty, które chodziły po tej ziemi, nie potrzebowały świątyń ani pism świętych, aby to zrozumieć. Oni filc. Coś tam było, coś większego od nich, niewidzialna obecność oddychająca naturą, starożytne duchy, pierwotne siły, które nie miały ustalonej formy, ale których wpływ kształtował wszystko wokół nich. Oni byli starożytni bogowie i duchy ziemi. Istoty te nie były podobne do ludzkich bogów, którzy żądają kultu, wielkich świątyń lub wyszukanych ofiar. Nie. Starzy bogowie byli inni. Oni byli samym światem, manifestując się w tajemniczy sposób. Drzewo, które nigdy nie upadło, źródło, które nigdy nie wyschło, cień, który zawsze zdawał się czuwać. Starożytni ludzie nie odważyli się im przeszkadzać. Zamiast żyli w zgodzie, okazując szacunek w prostych gestach, w słowach szeptanych na wietrze czy w małych totemach pozostawionych na brzegach rzeki. Byli jednak tacy, którzy odważyli się zakwestionować tę harmonię. Z biegiem czasu wyłoniły się nowe rasy, niosąc ze sobą nowe wierzenia. Ludzie na przykład byli porywczy i nie bali się kształtować świata według swojej woli. Wycięli lasy, wykopali góry, skierowali rzeki. Ale nie wszystko da się zmienić bez konsekwencji. Dla duchów ziemi nie zapomnieli i nie wybaczyli łatwo. Istnieją historie o podróżnikach, którzy weszli do zakazanego lasu i nigdy więcej ich nie widziano. O wioskach, które z dnia na dzień wyschły, jakby sama ziemia je wypędziła. O burzach, które zdawały się karą zesłaną przez coś niewidzialnego, mszczącą się na królu, który odważył się przeciwstawić naturalnym sanktuarium.
Starożytne duchy nie przemawiały słowami, ale ich ostrzeżenia były jasne dla tych, którzy umieli ich słuchać. Z czasem wiele z tych istot popadło w zapomnienie. Ludzie przynieśli ze sobą własnych bogów, swoje własne dogmaty, a starzy bogowie zostali zepchnięci do legendy. Ale nigdy nie zniknęły. Wciąż są miejsca, gdzie można odczuć ich obecność. W cichych, porośniętych mchem ruinach, w lasach, z których zwierzęta nigdy nie uciekają, w jeziorach, których wód nigdy nie porusza wiatr. A niektórzy mówią, że kiedy świat się zawali, starzy bogowie budzą się z głębokiego snu. Są istotą samego świata. A jeśli zostaną zbyt długo zapomniani, może pewnego dnia uznają, że ten świat nie jest już tego wart. Melitele, bogini matka. Pośród chaosu i ciągłych zmian świata, gdzie imperia powstają i upadają, a królowie walczą o ziemię i władzę, istnieje cicha obecność, która nigdy nie gaśnie. Nie podnosi miecza, nie dowodzi armią i nie szuka chwały ludzi. A jednak jest stróżem życia, tym, który chroni, uzdrawia i gości. Masz na imię Melitele, a bogini matka, a jego wpływ rozciąga się na wieki, prowadząc tych, którzy szukają schronienia, współczucia i równowagi. Przed przybyciem ludzi, na długo przed koniunkcją sfer, elfy czciły już siły utrzymujące cykl życia w harmonii. Wśród tych sił była jedna, która reprezentowała płodność, miłość i ciągłość istnienia. Kiedy ludzie przybyli i zaczęli kształtować świat na swój własny sposób, wkrótce oni również zaczęli rozpoznawać tę matczyną obecność i czcić ją pod imieniem Melitele. Matka wszystkich. W przeciwieństwie do innych bóstw, Melitele nie żąda krwawych ofiar ani podbojów w swoim imieniu. Ona jest uniwersalną matką, który wspiera cierpiących i pociesza tych, którzy stracili wszystko. Jego uwielbienie nie wynikało ze strachu, ale z nadziei. Chorzy zwracali się do niej o uzdrowienie, rolnicy prosili o błogosławieństwo, aby żniwa były pomyślne, a kobiety, poczęwszy dziecko, modliły się o jej opiekę. Ich świątynie nie były luksusowymi pałacami, ale sanktuaria pokoju, gdzie kapłanki poświęciły swoje życie działalności charytatywnej, nauczaniu i uzdrawianiu. Wśród ludzi jej najbardziej oddanymi wyznawcami byli nie tylko osoby religijne, ale także uzdrowiciele i doradcy. Znali tajemnice ziół, ziemi i ludzkiego serca i za to szanowali ich nawet najpotężniejsi królowie. Ochrona Melitele istnieją niezliczone legendy o miłosierdziu Melitele. Mówi się, że w okresie wyniszczających wojen ranny żołnierz znalazł schronienie w świętym Gaju, gdzie kapłanki bogini opiekowały się rannymi. Mimo że był jednym z odpowiedzialnych za zniszczenie całych wiosek, potraktowano go z takim samym współczuciem, jak każdą inną osobę w potrzebie. Zapytana o to kapłanka odpowiedziała po prostu: matka nie wybiera, kogo kochać, ona po prostu kocha.
Jednak Melitele to nie tylko symbol czułości. Jest uosobieniem samej krainy i jak każda matka potrafi być surowa, gdy zajdzie taka potrzeba. Istnieją doniesienia o królach, którzy zbezcześcili swoje świątynie, a ich królestwa strawił głód i zarazy. Istnieją historie o wojownikach, którzy zignorowali jego nauki o równowadze i wypadli z łask. Melitele nie karze dla przyjemności, ale raczej aby przypomnieć mężczyznom, że wszystko na świecie jest ze sobą powiązane. Kult, który nigdy nie umiera na przestrzeni wieków, zapomniano o wielu bogach, ale Melitele przetrwała. Być może jego imię nie jest wykrzykiwane na polach bitew, ale jest wymawiane w cichych modlitwach przez tych, którzy wciąż wierzą w moc współczucia i harmonii. W najodleglejszych zakątkach świata, gdzie wojna nie pochłonęła jeszcze wszystkiego, jej kapłanki nadal służą, jej posągi nadal stoją, a jej duch nadal prowadzi serca tych, którzy szukają pokoju. Dopóki jest matka o zmierzchu kołysząca swoje dziecko, dopóki jest ktoś, kto zasiewa ziarno w ziemi, dopóki jest ręka wyciągnięta, by pomóc drugiemu człowiekowi, Melitele przeżyje. Mniejsze kulty i lokalne duchy. Nie wszyscy bogowie potrzebują wielkich świątyń i modlących się tłumów. Nie wszystkie bóstwa wymagają ofiar, obietnic lub wojen toczonych w ich imieniu. Zanim powstały wielkie panteony, ludzie patrzyli na otaczający ich świat i odczuwali obecność niewidzialnych sił, duchy, strażnicy, istoty powiązane z ziemią, wiatrem, rzekami i cieniami lasów. W ten sposób drobne kulty i kult lokalnych duchów. Moc małych bóstw. Podczas gdy królowie i szlachta przysięgali wierność potężnym bogom, prości ludzie znajdowali pocieszenie i ochronę w bóstwach bliższych ich rzeczywistości. Duch rzeki, który gwarantował obfitość ryb, strażnik lasu, który zapewniał myśliwym bezpieczeństwo, bogini żniw, która gwarantowała rok bez głodu, to były podmioty, które kształtowały codzienne życie na wsi. Wiele z tych duchów nie miało stałych nazw. Nazywano ich po prostu ten, który czuwa, stary człowiek z dębu, matka wód czy cień jaskini. Jego wyznawcy nie potrzebowali skomplikowanych rytuałów. Garść pszenicy rzucona na wiatr, kilka kropel mleka pozostawionych na progu domu, bukiet kwiatów przywiązany do najstarszego drzewa we wsi. Te drobne gesty były jego modlitwą, ale wśród wierzących w te duchy panowała zasada absolutny szacunek. Nawet najmilsi strażnicy mogą stać się przerażający, gdy zostaną zlekceważeni. Duchy, które każą, krążą historie o podróżnikach, którzy przez arogancję lub ignorancję naśmiewali się z lokalnych tradycji i płacili straszliwą cenę. Mężczyzna, który łowił ryby w świętym jeziorze i został znaleziony kilka dni później ze szklistymi oczami i płucami pełnymi wody, mimo że nigdy nie utonął. Wioska, która ściąła starożytne drzewo, a następnie została spustoszona przez niewyjaśnione choroby.
Dzieci, które naśmiewały się z kamienia uznawanego za święty, znikały w nocnej mgle i nigdy więcej ich nie widziano. Starsi opowiadali te historie nie po to, żeby straszyć, ale żeby uczyć. Świat żyje i nie należy mu rzucać wyzwania bez powodu. Lokalne duchy nie były złowrogie, ale ich cierpliwość nie była nieskończona. Ci, którzy ich szanowali, prosperowali. Ktokolwiek ich obraził, nauczył się tego na własnej skórze. Upadek i zapomnienie z biegiem czasu, w miarę rozrastania się królestw i dominacji zorganizowanych religii, mniejsze kulty zaczęły zanikać. Wielcy bogowie zajęli ich miejsca, a lokalne duchy zostały zepchnięte do folkloru, a ich historie zamieniły się w opowieści mające straszyć nieposłuszne dzieci. Ale czy naprawdę ich nie ma? W odizolowanych wioskach, gdzie lasy wciąż szepczą, a rzeki wciąż śpiewają, są tacy, którzy nadal składają drobne ofiary, szepczą modlitwy na wietrze, aby o zmierzchu unikać zakazanych ścieżek. Wiedzą, że świat jest starszy niż jakiekolwiek imperium i oni też o tym wiedzą. Duchy nigdy nie zapominają tych, którzy wciąż je pamiętają. Wpływ gwiazd i starożytnych proroctw od początku świata, jeszcze zanim pierwsi królowie wznieśli swoje trony i pierwsi czarodzieje odkryli tajemnice magii, gwiazdy obserwowały już wszystko z góry, ciche i niezmienne. Dla starożytnych były to nie tylko jasne plamy na nocnym niebie, ale także znaki, wiadomości i ostrzeżenia napisane przez samych bogów. Wpływali na losy śmiertelników, przewodzili potężnym, a czasem ogłaszali wydarzenia, które mogły wszystko zmienić. Mędrcy, którzy czytają niebiosa. Na długo przed wynalezieniem pisma, mędrcy już spoglądali na firmament w poszukiwaniu odpowiedzi. Najstarszy z nich wierzył, że każda gwiazda reprezentuje duszę, a jej ruchy wyznaczają cykle świata. Kiedy pojawiła się nowa gwiazda, były to narodziny wielkiego bohatera, króla lub potężnego czarodzieja. Kiedy gwiazda spadła z nieba, oznaczało to pewna era dobiegała końca. Byli tacy, którzy całe życie spędzili obserwując niebo, zapisując wzorce i interpretując wróżby. Niektóre cywilizacje wznosiły świątynie w linii konstelacji, mając pewność, że zagwarantuje im to przychylność bogów. Inni, próbując przewidzieć, tworzyli całe kalendarze w oparciu o ruch gwiazd, najlepszy czas na sadzenie, walkę, a nawet niesienie nowego życia na świat. Ale nie wszystkie proroctwa były dobre. Omeny zniszczenia historia jest pełna momentów, kiedy niebiosa stały się lustrem chaosu, który miał nadejść. Była noc, kiedy księżyc krwawił, a słońce znikało w pełnym świetle dnia. Następnego ranka imperium, które panowało przez wieki, upadło bez ostrzeżenia. Był czas, gdy płonąca gwiazda przecięła niebo niczym płonące ostrze, a wkrótce potem plagi ogarnęły krainy, popychając całe miasta w zapomnienie. Wielu wierzy, że los ludzi jest już zapisany, a gwiazdy dopiero je odkrywają nieuniknione. Inni jednak kwestionują ten pomysł, twierdząc, że gwiazdy są przewodnikami, ale nie więzieniami, że przyszłość nadal może być kształtowana przez ręce tych, którzy odważą się przeciwstawić przeznaczeniu.
Proroctwo wciąż czeka na wypełnienie. Wśród wszystkich starożytnych przepowiedni jest jedna, która wciąż rozbrzmiewa w sercach tych, którzy odważą się wierzyć. Proroctwo końca i odrodzenia. Według starożytnych tekstów nadejdzie dzień, kiedy niebiosa się otworzą i czarna gwiazda spadnie na ziemię, niosąc ze sobą erę ciemności i cierpienia. Królowie upadną, morza pochłoną miasta, a nawet wielcy czarodzieje stracą swoje moce. Ale z ciemności wyłoni się wybrany, kogoś, kto przywróci równowagę światu. Wielu już próbowało rozszyfrować to proroctwo. Niektórzy uważają, że miała na myśli wydarzenia z przeszłości. Inni obawiają się, że najgorsze dopiero przed nimi. Są jednak tacy, którzy co noc patrzą w gwiazdy, czekając na pierwszy znak. Bo jak mawiali starożytni, los można odłożyć na później, ale nigdy go nie uniknąć. Gwiazdy zawsze powiedzą prawdę tym, którzy wiedzą, jak ich słuchać. Wieczny szept zapomnianych bogów, świat wiedźmin jest pełny bitew, królów, czarodziejów i strasznych stworzeń, ale za tym wszystkim kryje się istnieją znacznie starsze siły. Siły, które ukształtowały wszechświat jeszcze przed przybyciem ludzi i ich wojnami. Starożytni bogowie, duchy ziemi, niebiańskie proroctwa i mniejsze kulty, wszystkie te istoty z biegiem czasu zostały zapomniane. Ich historie zamieniły się w legendy, a ich głosy, niegdyś tak potężne, stały się jedynie echem w cieniach przeszłości. Ale jeśli historia ma nas czegoś nauczyć, to właśnie tego: bogowie nigdy całkowicie nie znikają. Po prostu czekają. W każdym ciemnym lesie, po którym nikt nie ma odwagi stąpać, w każdej rzece, która płynie bez wyjaśnienia, w gwiazdach, które wciąż rysują znaki na nocnym niebie, oni tam są. I nawet jeśli ludzie będą próbowali je ignorować, nawet jeśli imperia zastąpią je nowymi wierzeniami i nowymi prawami, zawsze nadchodzi moment, kiedy przeszłość powraca i żąda tego, czego jej odmówiono. Być może pewnego dnia zapomniani bogowie się obudzą. Być może starożytne proroctwa w końcu się spełnią. A może nigdy nas nie opuścili. Teraz powiedz mi, czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że obserwuje cię coś niewidzialnego? Czy słyszałeś kiedyś szept na wietrze, omen, którego nikt inny nie zauważył? Jeśli spodobało ci się to zanurzenie się w mityczny świat Wiedźmina, nie zapomnij zasubskrybować kanału, żebyście nie przegapili kolejnych filmików o tajemnicach i tajemnicach mitologii. W końcu im lepiej znamy przeszłość, tym lepiej rozumiemy teraźniejszość. Do zobaczenia następnym razem.